Wszystkich do nagrania kolejnego odcinka o kolejnej ofierze żywienia optymalnego, tym razem potencjalnych ofiarach żywienia optymalnego. Zainspirował mnie Robert z grupy Młode Wilki Optymalne, który podrzucił rzut ekranu Fundacji imienia Jana Kwaśniewskiego i moją uwagę przykuł tutaj taki zabieg marketingowy odnośnie spożycia kawy i jej właściwości antyrakowych, ale występującej tylko i wyłącznie w, przy konkretnej proporcji pomiędzy białkami, tłuszczami i węglowodanami, w domyśle przy proporcji optymalnej opracowanej przez lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego lub przez magistra inżyniera Kwaśniewskiego. Jak jest w rzeczywistości, pokażę Wam za chwilę. Dlaczego do tego nawiązuję? Ponieważ zgłosił się do mnie jeden z znanych optymalnych z Poznania, właśnie z problemem nowotworowym. Na całe szczęście udało się ten problem okiełznać, moim zdaniem bardzo szybko, bo w ciągu jednego miesiąca. Oczywiście nie obyło się bez skalpela, ale mówię tutaj o tym w kontekście owych właściwości <laughs> antyrakowych owej kawy przy danej proporcji białek, tłuszczów i węglowodanów, ponieważ ten znany optymalny napisał do Tomka w mailu, aby usunął te szkodliwe informacje, które znajdują się na stronie forum doktora Jana Kwaśniewskiego. On tam nawiązał do ilości spożywanych białek, ilości spożywanych tłuszczów, tak, pięciu do siedmiu gramów tłuszczów na gram białka i tak zwanego odkwaszania się pirogronianem. Można powiedzieć, takie zalecenia przekazywała swego czasu Celina Chacińska dla osób, które są aktywne fizycznie. W związku z tym ten znany optymalny napisał do Tomasza Kwaśniewskiego, aby usunął te treści, a Tomek, jak to Tomek ma w zwyczaju, udostępnił treść tego maila, troszeczkę ponarzekał, stwierdził, że on nie jest od leczenia przez drut, chociaż często, jak sami możecie zauważyć, leczy przez owy drut i koniec końców usunął ten post z swoim, <laughs> swoimi tezami, które tam zamieścił, jak również i z treścią zamieszczoną, czy tam przesłaną za pomocą maila przez znanego optymalnego, tak, z Poznania. To jest y, jeden powód, dlaczego zwracam na to uwagę. Drugim powodem jest treść napisana przez Michała od Ambrozji, który twierdzi, że chloryn sodu, czyli tak zwany M M S, uratuje optymalnych przed złem, które panuje na świecie, przed, ca- przed całym złem. Jak jest w rzeczywistości, za chwilę Wam pokażę na podstawie badań, ponieważ bardzo łatwo jest szafować życiem i zdrowiem ludzkim. Tutaj tylko dodam, że osoby bardzo bogate, najbogatsi ludzie na świecie, posiadający nieograniczone zasoby finansowe, nie potrafią poradzić sobie z chorobami nowotworowymi, ponieważ mamy do czynienia z albo ze złośliwymi lub niezłośliwymi nowotworami, czy tam rakami. Te złośliwe są mniej złośliwe lub bardziej agresywne. W związku z tym jednak bym uważał na to, co się zamieszcza w internecie, bo może się okazać, że weźmiesz na swoje barki odpowiedzialność, której byś nie chciał, ponieważ zgłaszają się do mnie optymalni, którzy są twoimi widzami, e, odbierają twoje treści w taki, a nie inny sposób i zgłaszają się do mnie z prośbą o pomoc dla osoby trzeciej w kontekście ich znajomych, kolegi czy koleżanki i nawet y, są skłonni zapłacić założenie jadłospisu czy przeprowadzenie konsultacji i piszą do mnie tak, a może byśmy, Mariusz, zastosowali M M S. Ja e, otrzymuję badania krwi danej osoby, która ma problem z rakiem lub nowotworem i widzę, że ta osoba nie jest gotowa na to, aby wprowadzić do organizmu e, substancję, która powoduje wewnątrzkomórkowy stres oksydacyjny. I to nie ma znaczenia, czy on będzie w formie M M S-u podany doustnie, czy to będzie w formie radioterapii, czy to będzie w formie chemioterapii, gdyż w ten sposób, gdy człowiek jest niedożywiony, można być odżywionym, a można być i zagłodzonym, w związku z tym nie jest gotowy. I to powoduje przedwczesną, przedwczesną śmierć, niezależnie od tego, czy stosujesz zdobycze nauki, czy stosujesz zdobycze w postaci podziemia, tak, M M S-u, czy to chloryn sodu będzie, czy to będzie woda utleniona podawana dożylnie, czy to będzie witamina C podawana dożylnie. Tak, ten świat nie jest skonstruowany i fizjologia nowotworu również jest inna w kontekście problemów metabolicznych, które dzieją się w ludzkim organizmie. Dlatego chcę Wam pokazać, że te właściwości antynowotworowe żywienia optymalnego, one są, ale wśród optymalnych, wbrew pozorom, z mojego punktu widzenia, jak to widzę, i moich podopiecznych, <laughs> zdarzają się dosyć często, co wybrzmiewa jak, jak jakaś aberracja intelektualna w kontekście tego, co twierdzą optymalni, ale tak to wygląda w rzeczywistości. Tutaj mamy kolegę Black End, notabene ciekawy nick, czarny koniec, który już chyba w roku dwa tysiące siedemnastym borykał się z problemem choroby nowotworowej i dopytywał się o wlewy dożylne. Tutaj możecie sobie przeczytać w tym wątku pod tytułem, jak, jaki to jest tytuł? Niezależna telewizja Jerzy Zięba, a żywienie optymalne w kontekście jego historii nowotworowej i koniec końców nawet magister inżynier Tomasz Kwaśniewski przyznał, że chemia jest dobra, bo na pewno nie zaszkodzi, tak? Szczególnie w przypadku tych nowotworów, tak jak ja powiedziałem, złośliwych i agresywnych, bo jak to funkcjonuje w ludzkim organizmie? Wspominałem w jednym z filmów o nowotworach, o ich fizjologii, co jeść, ile jeść, aby skutecznie walczyć z tą chorobą metaboliczną. I tu jest rzut ekranu z tego filmu, w którym pokazywałem, jak nasi przodkowie, zależnie od tego, z jakiej grupy pochodzili, czy pochodzili od łowców, zbieraczy, ci na czerwono, czy od rolników, ci na taki kolor żółto-zielony zaznaczeni, lub na zielony kolor to byli pasterze. I widzimy, jak wygląda <clears throat> sytuacja w przypadku nowotworów. To byli przodkowie, tak jak mówię, zależnie od grupy, do której należeli, i te badania przeprowadzano na podstawie D N A kości, które znaleziono dawno, dawno temu, na przykład kilka tysięcy lat temu, i na jakie choroby mogli chorować, więc widzimy wyraźnie, jak to wygląda. I wśród optymalnych, załóżmy pasterzy, również zdarzają się choroby nowotworowe, ale jeżeli się przyjrzymy, na jakie choroby mogą być optymalnie najbardziej narażeni, to mamy do czynienia z chorobami neurologicznymi i psychological, to będą psychiczne, psych, psy, <laughs> coś by było na rzeczy, nie? Jeżeli patrzymy pod kątem optymalnych i tych wszystkich treści, którzy co po niektórzy wygłaszają w kontekście prawdy objawionej. Tutaj notabene chciałbym zaznaczyć, że zgłaszają się do mnie osoby, które stosują podobno antyrakową witaminę D. No i mają jej we krwi bardzo dużo, bo powyżej na przykład sto nanogramów, no i niestety hmm, ta witamina D nie działa antyrakowo. Przypadek? Nie sądzę. Tak nie działa ludzki organizm wewnątrz i fizjologia ludzkiego organizmu. W związku z tym, jeżeli, Michale, chciałbyś wziąć odpowiedzialność na swoje barki, ja bardzo chętnie podam numer telefonu swoich podopiecznych do ciebie i im pomożesz i weźmiesz za to pełną odpowiedzialność. Tu nie chodzi o to, żeby cię sprawdzić, a może chodzi o to, żeby cię sprawdzić, bo nie wiem, czy do tej pory poradziłeś sobie z osiągnięciem wagi należnej, skacząc na skakance i urządzając sobie spacery lub truchty, bo to jest taka najprostsza rzecz, jaką można wykonać. Osiągnąć wagę należną. Nic bardziej prostszego nie ma na modelu wysokotłuszczowym, jeżeli stosuje się w, jeżeli się go stosuje w sposób prawidłowy. Więc jeżeli przejdziemy do badań, możemy dowiedzieć się, że mm, forma podania yy, i miejsce podania danej substancji ma znaczenie. Tutaj w przypadku powidonu jodu i skleroterapii to jest takie nastrzykiwanie, można powiedzieć, miejsc, w którym znajdują się różnego rodzaju problemy. To może być związane z zapaleniem żył. Tutaj w tym przypadku mamy do czynienia z sytuacją, gdzie w przypadku usunięcia piersi pojawia się taki wysięg w tym miejscu, gdzie mamy do czynienia z i chemioterapią, z węzłami chłonnymi i tam się zbiera pewien <laughs> wysięg, czyli taki płyn.
który trzeba odciągać. Tak? I w tym badaniu podawano powidon jodu w postaci e, takiego nakłucia, drenażu można powiedzieć, e, w ilości, tutaj w metodologii tego badania możecie sobie przeczytać, gdyż e, ukazują się badania, gdzie podawano powidon jodu w przypadku cyst na nerkach i na przykład one, ten powidon jodu nie działał. Tak? Tutaj w tym przypadku możemy przeczytać, że zadziałał w dziewięćdziesięciu trzech procentach przypadków, a po prawdzie w stu, gdy zastosowano tą metodologię w tym badaniu, powtórzono ją w przypadku tam dwóch osób, tak? I ja tutaj, tak jak wspomniałem w poprzednich filmach, nie będę omawiał tych badań z bardzo prozaicznych powodów. Tak po marketingowemu powiem w kontekście tej kawy, która ma właściwości antyrakowe, ale tylko w kontekście danej proporcji optymalnej, to powiem, że nie wspieracie mojego kontentu. W związku z tym nie będę też tłumaczył Wam mechanizmów, które są zawarte w tych badaniach. Oczywiście wszystkim tym, którzy mnie do tej pory wsparli, bardzo dziękuję. Najczęściej wspierają mnie tak długofalowo pewne osoby, jest ich kilka, to chyba z pięć osób jest. Im dziękuję, można powiedzieć, do kwadratu i zawsze gdzieś tam mogą na mnie liczyć w kontekście tego, jak do mnie napiszą. Oczywiście, jeżeli nie będą tego wszystkiego nadużywali, co jest zrozumiałe, prawda? I jeżeli przejdziemy właśnie do kolejnego badania, tak? Tutaj zaznaczyłem je jako osiemnaście plus, ponieważ są tutaj drastyczne zdjęcia dla widzów o mocnych nerwach. W związku z tym, jeżeli ktoś chciałby mm, sobie sięgnąć do tego badania, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, sposób i rodzaj podania danej substancji i jego forma decyduje o tym, czy dana terapia jest skuteczna, czy nie jest skuteczna, tak? I tutaj mieliśmy do czynienia z radioterapią, później podawano właśnie ten zwany, tak zwany powidon jodu, tak? I ta synergia, której ja jestem zwolennikiem, zarówno jeżeli chodzi o dietetykę, jak również chodzi o różnego rodzaju metody, tak? I terapie, które należy łączyć w różnego rodzaju chorobach. I to dotyczy również, e, ja nie przekreślam zdobyczy nauki lekarzy, gdyż mają cudowne środki, które wzmacniają organizm ludzki w przypadku chemioterapii czy radioterapii i ludzie z tego, moi podopieczni, korzystają i mają fajne wyniki krwi, więc tutaj możecie też zobaczyć, jak działa ta konwencjonalna medycyna z tymi, można powiedzieć, powidonami, jodami, bo są też podopieczni, którzy stosują płyn Lugola i inne substancje i one na przykład nie działają, bo właśnie forma podania i w jaki sposób to podamy, ten środek, rodzaj tego środka decyduje o tym, czy to zadziała, czy nie, bo to się musi dostać do miejsca, gdzie znajduje się problem. Czy to w przypadku chorób układu sercowo-naczyniowego, czy to w przypadku nowotworów.
I w każdym z tych badań jest to zaprezentowane. Tak, tutaj mamy do czynienia właśnie z chlorkiem, z dwutlenkiem chloru, tak, razem nawet podanym z D M S O, dimetylosulfotlenkiem, tak, żeby zwiększyć skuteczność. I teraz ja mówię, rodzaj podania, nie? Droga doustna, mamy później następnie lewatywy tak wyśmiewane, później wlewy dożylne, a koniec końców są również takie zastrzyki podawane bezpośrednio w miejsce problemu, nie? Związanego z chorobą metaboliczną czy jakąkolwiek inną. I tutaj właśnie ten sposób podania decyduje o tym, czy coś działa, czy coś nie działa. Ja tu tego, tak jak powiedziałem, nie będę tego omawiał, ale możecie sobie po ewentualnie tytule, czy po numerze D O I dojść do tego, co w tym badaniu się znalazło w kontekście metodologii i w kontekście wycofania się nowotworu, w tym przypadku nowotworu, tak, rak prostaty. No oczywiście tutaj mamy okres trzyletni, więc może być to okres zbyt krótki, aby ocenić skuteczność. W tym przypadku tutaj mieliśmy do czynienia z, na koniec, z wlewami dożylnymi, bo okazała się, bo okazało się, że droga doustna chyba nie była tak skuteczna, jak przekonywać lub przekonuje nas Michał. I tutaj tych y, przykładów jest więcej w kontekście nowotworów lub raka, tak? Kidney nerki nawet. Jak to działa i funkcjonuje? Jest tego więcej. Tak jak mówię, sposób, tryb podania osiemnaście plus. Nie pokazuję tego w przypadku scen i zdjęć drastycznych. Tutaj u pacjenta, który ma problem z odpornością, tak, w przypadku jakiejś ropnia, gangreny i podania właśnie tego dwutlenku chloru, bo jeden z moich widzów pytał się w komentarzu pod jednym z moich postów, czy picie <laughs> płynu do dezynfekcji W C, tak, Domestosa jest bezpieczne. No te badania były już przeprowadzone w latach osiemdziesiątych wieku dwudziestego i okazało się, że tak, picie <laughs> Domestosa jest bezpieczne w konkretnej dawce. Podobno to truci-, dawka trucizny, tak? Czyni, czy coś jest trucizną, czy coś jest lekarstwem. To dawka czyni truciznę. Można się załatwić samą wodą, wypijając zbyt duże jej ilości. I teraz, gdy przejdziemy sobie do badań naukowych, w których stosuje się tak zwane terapie celowane i mamy do czynienia z taką opornością lekową i lekarze wykorzystują mechanizmy fizjologiczne ludzkiego organizmu, jak również i mechanizmy nowotworów, o których wspominałem w dwóch częściach filmów o nowotworach i raku, które na daną chwilę są prywatne. To są dwie części filmów. Jeżeli ktoś chciałby nabyć te filmy, zapraszam do kontaktu i do nabycia owych filmów, gdzie wyjaśniam, co jeść, ile jeść, jakie mechanizmy rządzą, dlaczego <laughs> ketoza nie jest takim fajnym rozwiązaniem w przypadku pewnych rodzajów nowotworów. Tą wiedzę już zdobyłem później niż nagrywałem te filmy, więc moja wiedza ewoluuje i jestem bogatszy o pewne doświadczenie. W związku z tym mogę zwrócić uwagę na pewne rzeczy, które umykają części osób lub ewentualnie nie chcą ich zauważyć. W związku z tym wykorzystuje tu się mechanizm czego? Kwasu mlekowego i takich nanocząsteczek molibdenu, aby ta terapia była celowana i była skupiona w głównej mierze na miejscach zmienionych chorobowo. No czy tak jest w rzeczywistości? No nie jest, gdyż radioterapia czy chemioterapia powoduje wewnątrzkomórkowy stres oksydacyjny w organizmie. I teraz zależnie od tego, czy organizm jest dobrze odżywiony, czy jest zagłodzony, decyduje to w głównej mierze o tym, czy żyjemy krócej, czy żyjemy dłużej, jeżeli pojawi się u nas nowotwór lub rak i zastosujemy daną terapię, czy to w przypadku wlewów z witaminy C i czy ta terapia działa, czy to w przypadku mm, chemioterapii, radioterapii widzimy, nie? Jak pod wpływem stosownego użycia długości fali e, działa e, ta terapia celowana i dany lek, i lekarze sami widzą, że istnieje ta oporność lekowa, że mamy wznowy różnego rodzaju, więc to nie jest lek. E, to jest, e, można powiedzieć, takie awaryjne leczenie organizmu, który stanął już pod ścianą. I widzimy wyraźnie, jak wygląda ten wewnątrzkomórkowy stres oksydacyjny w przypadku podania czy inkubowania, bo to wszystko się dzieje na hodowlach komórkowych. To nie można bezpośrednio przenosić tego typu sytuacji do organizmu, gdzie organizm kontroluje to w inny sposób. Nowotwór to podstępny skurwiel i potrafi wykorzystać różne fizjologiczne zachowania organizmu do tego, aby się karmić. Można powiedzieć, że nowotwór to taki dodatkowy narząd.
I teraz to, czy ludzki organizm i układ odpornościowy działa sprawnie i zjada tego typu komórki, decyduje o tym, czy ten nowotwór się rozwija, czy mamy do czynienia z wycofaniem, tak, choroby nowotworowej, remisją, czy przeżyjemy pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat. Czy ona się wznowi, czy nie. Z mojego punktu widzenia największym problemem jest stres. Nie stres fizyczny, tylko stres psychiczny, emocjonalny. On rozkłada układ odpornościowy i wszystkie mechanizmy, które toczą się w ludzkim organizmie. Dlatego nie zawsze ketoza jest super rozwiązaniem w kontekście choroby nowotworowej i zależnie od typu nowotworu, który nas dotknie. Nie? I widzimy wyraźnie, jak stężenie, tak, danego leku i czy on został aktywowany właśnie tą długością fali o danej długości nanometrów, jak odpowiada organizm, czy tam hodowla komórkowa w przypadku stresu oksydacyjnego i uszkodzenia komórek. I widzimy, tak, zależnie od stężenia substancji i długości fali, widzimy, że woda utleniona niszczy, tak, komórki D N A. E, zależnie od stężenia można chyba tak przyjmują pięćdziesiąt mikro, nie? Moli, później dwieście mikromoli, więc w zasadzie mm, samo stężenie im więcej nie oznacza lepiej. Moim zdaniem dlatego tak e, ważna jest ta synergia działania różnego rodzaju składników, jak również i synergia w kontekście wyboru różnego rodzaju metod, które stos- stosujemy, metod leczenia, terapii, które stosujemy w kontekście uzupełnienia walki z daną jednostką chorobową. Tak i widzimy, nie? Jak to wygląda w przypadku naświetlania. Jak indukuje się wewnątrzkomórkowy stres oksydacyjny, jak wygląda uszkodzenie, nie? Więc jeżeli nie ma tego naświetlania, nie ma uszkodzeń D N A. I możemy tutaj sobie przeczytać właśnie, jak te hodowle komórkowe zareagowały na tą naświetlanie o długości fali i widzimy, że w przypadku żywych komórek to jest ten kolor zielony, tak to wygląda w kontekście dystrybucji, nie? Co oni uznają za pożądane zjawisko. W przypadku apoptozy to jest kolor fioletowy, czyli zaprogramowana śmierć komórki, no i nekroza, czyli martwica komórki. I tutaj pojawia się problem, bo ta martwica powoduje, że do organizmu dostuje, dostaje się bardzo dużo e, toksycznych substancji w bardzo wysokim stężeniu i w krótkim czasie. I teraz, czy organizm to potrafi wydalać? E, Zależy to ta długość przeżycia, jakość naszego życia, jak reagujemy na e, daną terapię, czy to chemioterapię, czy radioterapię po podaniu danego leku.
I tutaj mam na myśli tą sytuację, gdzie podaje się dwutlenek chloru, tu podaje Chińczyk bezpośrednio do guza lub nowotworu za pomocą zastrzyku i mamy do czynienia w głównej mierze z tą martwicą, gdzie rozkłada się owa tkanka, ona ropieje. No i widzimy różnego rodzaju zwierzęta, jak psy, koty, chyba są dwa przypadki ludzi, ale nie widzimy końcowej sytuacji, tak? Czy ten pies i kot przeżył? Bo widzimy, że ten kot i pies leży tam i można powiedzieć dogorywa, a nie widzimy tego ozdrowienia, tego, czego oczekujemy. W związku z tym yy, ta sytuacja związana z tą martwicą yy, to nie jest do końca dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o wychodzenie z choroby nowotworowej, bo tutaj trzeba jeszcze zadbać o to, aby ciało i organizm miało dostarczoną w głównej mierze energię i częściowo składniki regulatorowe, gdyż organizm potrafi naprawdę sobie wytworzyć wewnątrz różnego rodzaju mechanizmy, które będą zwalczały różnego rodzaju choroby metaboliczne, w tym nowotwory lub raka. Więc można powiedzieć, że wszystko rozbija się o energię i stres. Z mojego punktu widzenia oczywiście mogę się mylić. I to chyba byłoby wszystko, co miałem Wam do przekazania w kolejnej części filmu o kolejnych potencjalnych ofiarach żywienia optymalnego. Można powiedzieć, że lekarz medycyny Jan Kwasniewski odnośnie ludzi i takiej socjotechniki w kontekście żywienia optymalnego się mylił, ponieważ optymalni, jak widzicie, mogą szafować życiem osób trzecich, nie biorąc za to odpowiedzialności. W związku z tym żywienie optymalne, jak powiedziałem w jednym z filmów, nie zmienia człowieka. Powiedziałem o tym w filmie Chami Prostak. Chami Prostak to było i jest o mnie. I tam rozmowa toczyła się z jednym z optymalnych, który już nie jest optymalnym, tylko jest, z tego co kojarzę, na diecie karniwora, czyli ten, tej mięsnej typowej, więc widzimy, że lekarz medycyny po raz kolejny mylił się co do tego, jak żywienie optymalne wpływa na postrzeganie rzeczywistości, chociaż ten optymalny wykłócał się ze mną w tym filmie, że jednak zmienia. A ja stwierdziłem, że potrafi pewne cechy wydobyć z człowieka i je wyostrzyć, ale to, jak został człowiek ukształtowany w kontekście genów, które odziedziczył po rodzicach, e, e, tak jak wychowali go rodzice i otoczenie, w którym się obraca, wpływa na to, kim jest, a nie żywienie samo w sobie per se. Tak to nie działa i nie funkcjonuje. A teraz to już koniec końców, bo film się przedłuża, a nie na tym to polega. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.